Tutaj musiałem wyrzucić całą rodzinę przed ul. One już prawie powchodziły, bo tu nie było matki, a <clears throat> pszczoły mi się dziwnie zachowywały, nie buczały, ani nic. Nie było widać oznak bezmateczności. A dzisiaj przyszła do mnie matka od kolegi Łukasza Wrasa i mówię, muszę je wysypać, tam jest włożona krata odgrodowa, także jak jest matka, to albo tam zostanie przed kratą, albo gdzieś będzie leżeć tutaj na dole. No mówię, dziwnie się rodzina zachowywała, jak na bezmateczną, spokojna, miód nosiła, nosi inaczej się dalej. <clears throat> No ale ja tutaj to muszę. Tutaj muszę dołożyć tam połówkę jedną, bo dzisiaj to wziąłem, przejrzałem. Dwa górne korpusy są zalane całe. Na dole tak zrobiłem w miarę, że matka ma gdzie czerwić. Mateczników nie ma. Całe szczęście mateczników nie ma. I dołożę im tutaj, no nie mam co tutaj dołożyć. Nic nie mogę przenieść ani na górę, ani z góry przełożyć na dół, bo wszystkie są pozalewane ramki. No i coś tam im dołożyłem, chyba dwie węzy na dół. No i muszę im dołożyć teraz tą połówkę całej węzy, bo młoda pszczoła nie ma co robić. I czekałem za tymi ramkami. To są ramki 35 i ja je robię na 6 drutów. Jak można zauważyć, jest 6 drutów, bo ona się bardzo faluje to przy tych ramkach. I dam im całe to do odrobienia, bo one nie będą miały za chwilę co robić. Tak coś podkręcę z ręki i wam pokażę, będę robił pauzę. Każdy korpus zdejmę, wam pokażę, jak one wyglądają. Tutaj mamy 3. Tu mamy 3 i tam na końcu też mamy 3 korpusy, bo tam jest ich 6 połówek. Tutaj jest dosyć słaba rodzina, tak. No i tu jest bezmateczna się trafiła, no i tu jest na jednym. Tutaj muszę dodać do tego, a więcej już nie będę dodawał. Tutaj też jest ta sama węza jest włożona tam. Ona była tam włożona, ja wiem, z 2 dni temu. Jakoś tak. <clears throat> A tutaj mamy sytuację taką, dwie górne połówki są zalane. Tu jest przełożona ramka z czerwiem na wygryzieniu, a tu są trzy dolne, to jest gniazdo. Trzy dolne to jest gniazdo. I teraz tak, górny jest pusty cały, 2 dni temu włożyłem pusty, a tu jest sam czerw na wygryzieniu. Wszystko tu jest czerw na wygryzieniu. On się będzie wygryzał, matka ten zaraz będą zalewać. Tu jeszcze mają trochę miejsca. I myślę, że do poniedziałku tam nic się nie będzie dziać, a od poniedziałku ma być zimno i ciekawe, co to będzie. Cały tydzień ma być zimno u nas na zachodzie, chyba w całym kraju. Dobra, one tam sobie powchodzą, zobaczymy, czy się znajdzie matka. Włożyłem tutaj matkę do górny w izolator. Taki na ramkach jak ja kładę. No i zobaczymy, co się będzie dziać. Mówię, bo coś mi nie pasowało tutaj, że ta rodzina się zachowywała tak, jakby była jakby matka była. Dobra, tutaj daszek ściągnę, zrobię pauzę. I teraz tak, tam jest, to jest górny korpus. To jest korpus, który po zimowli była rodnia i on z czerwiem poszedł cały do góry, a ten korpus został na dół z całą suszem i tam węza i coś takiego. Dobra, może zobaczymy, bo możecie gadać. To była węza włożona i zaraz sobie zobaczycie, ile one tu sobie naznosiły. To jest pełna. Nie wiem, jak mam wam to pokazać, ale może tutaj na słońce. O. Nie widzę, żeby się świeciło. To jest pełna i druga na 100% też jest pełna. Węzy, a nie będę sprawdzał tamtych ramek, bo po co? No, jest taka sama zalana. Węza odrobiona i zalana. To wkładam już z powrotem, bo mówię, tutaj na 100% jest. Aha, pokażę wam jeszcze tutaj górę, bo może powiecie, że w górze nie ma pszczół. No proszę, na górze jest tyle. A ja tutaj ramkę pracy mam. Ho, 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 ho. Na samej górze mam ramkę pracy. Trzeba ją wziąć i przełożyć na dół. Dobra, ja zrobię pauzę i to przełożę. No, tak wygląda ramka pracy. Zapomniałem całkowicie o niej. Cała zaczerwiona, cała za... Zaraz się trutnie wygryzą.
No, z końca wziąłem. Sorry, że tak to włożyłem na sam koniec. No i tak wygląda to. No tutaj oczywiście wziąłem pierwszą z tyłu i zalana cała. Dobrze, ja robię pauzę. O, i tu wchodzi 8 takich ramek. Jak one je ładnie odrobią. A tam mam rzepak, o, widzicie. Jest, mówię, 40 metrów jest rzepak. No i jak one to sobie odrobią ładnie, to teraz będą, właściwie tej pszczoły jest tyle. Widzicie, trzy korpusy 10-ramkowe pszczoły. I one to sobie odrobią teraz. Ciekawe, ile czasu im to zajmie. Chociaż to zimno, to nie wiadomo, ile one to będą odbudowywać, czy będą chciały. No ale tyle pszczoły będzie, że to będzie się gotowało w tym ulu. Ciekawe, czy ucieknie jakaś rójka, czy nie. Generalnie to już by naprawdę nie było żadnego matecznika w tym. A już by musiały dostać taki drugi korpus, czyli by musiały być na czterech. Ale zobaczymy, co one zrobią z tym. Ja sprawdzę w niedzielę, co one tutaj z tym zrobią. Jak będą odciągać dość ładnie, to im dołożę jeszcze jedną połówkę. Ale w tym razem z suszem. Dobra, to już prawie wchodzą. Ciekawe, czy coś się znajdzie, czy nie. No. Pozdrawiam, Pasieka w centrum miasta.